Cześć wszystkim, tutaj Cougar Fray. Jak już większość z Was zdążyła się na pewno zorientować, Riot zapowiedział nową postać, ale zanim do niej przejdę, to jeżeli macie ochotę zobaczyć nowe zimowe Summoner's Rift i poczuć już klimat świąt, to zapraszam Was do mojego poprzedniego filmiku na kanale, gdyż takowy już jest od kilku godzin, tak więc gorąco Was zapraszam, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. A teraz przejdziemy już sobie do naszej Camille. Na fanpage'u League of Legends jest króciutki filmik zapowiadający jakby tą postać, przedstawiający, jak ona w ogóle wygląda, a na stronie League of Legends możemy zobaczyć komiks, który wprowadza nas w historię tej postaci, jest dostępny we wszystkich językach. Oczywiście sobie do niego za momencik przejdziemy. O Camille wiemy póki co naprawdę niewiele. Niektórym kojarzy się jako połączenie Elise z Orianną, zamiast nóg ma wielkie ostrza. Podobno Riot Jack jest odpowiedzialny za jej umiejętności. Zapytany o to, czym właściwie jest Camille, czy człowiekiem, czy robotem, czy cyborgiem, odpowiedział Augmented Living Person, co jest mi w sumie bardzo ciężko Wam przetłumaczyć, ponieważ augmented znaczy powiększony, rozszerzony, więc możliwe, że jest to po prostu rozszerzona forma żyjącej osoby. Nie wiem za bardzo, jak powinnam Wam to przetłumaczyć. Linki do tych wszystkich rozmów, filmików, komiksów i tak dalej oczywiście umieszczę Wam w opisie do filmu. Rioterzy jak zwykle mają to w zwyczaju, ujawnili kilka faktów dotyczących Camille na Twitterze. Jedną z inspiracji przy tworzeniu tej postaci była bohaterka filmu Kingsman. Kolejną z inspiracji była Lin Beifong z Legends of Korra. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. Oczywiście inspiracji jest na pewno więcej, tylko Riot nie chce ich póki co zdradzać, a może liczy, że to społeczność League of Legends zacznie ich szukać. Podobno ma być dostępna na PBE już w przyszłym tygodniu, ja na pewno Wam ją nagram. Riot zapowiedział, że jeżeli jesteśmy ciekawi jej umiejętności, to musimy dokładnie przeanalizować komiks, co oczywiście zaraz zrobimy. Będzie posiadać manę, no i kopniaki, ale to chyba było oczywistą oczywistością. Zapowiedzieli, że będzie się ona w bardzo specyficzny sposób poruszać. Ciekawe, czy chodzi o chodzenie na tych ostrzach, czy po prostu wprowadzą jakąś nową mechanikę poruszania się. No i to właściwie tyle, jeżeli chodzi o ciekawostki. Przejdziemy sobie teraz do komiksu. Dobrze, kochani, tak więc jesteśmy na stronie League of Legends. Przed nami komiks pod tytułem Przerwane więzi. I tak, jesteśmy generalnie w Piltover. Piltover to samozwańcze miasto postępu, jest największym ośrodkiem nowoczesnych technologii techmaturgicznych Hextech. Miasto słynie z znanych ośrodków akademickich, które rywalizują z akademiami w Zaun. Samo miasto położone jest nad nadbrzeżną małą górą pokrytą zielonkawą substancją, która jest wykorzystywana jako źródło energii.
Większość osób przyjeżdżających do Piltover ma nienasycony głód wiedzy, prowadzi ich to do zajęcia się technologią Hextech, techmaturgią i wieloma innymi dziedzinami nauki. Tak więc takie wprowadzenie Wam dałam, żebyśmy jakoś tutaj odnaleźli w tym Piltover. Tutaj widzimy Camille, tak mi się wydaje, że to ona, no taka postać. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć coś niecoś o Piltover, ze względu na to, żebyśmy zrozumieli ideę, czemu takie połączenia tworzą się w Piltover człowieka z robotem i tak dalej. Więc tak, budowa miasta pochłonęła wiele ofiar. W jednym kawałku utrzymuje je wielka maszyna składająca się z wielu ruchomych części. Każda część, duża czy mała, pomaga zapewnić stabilność i dobrobyt. Nienawidzę czytać w ogóle takiej czcionki, jak ta jest. Jednak maszyna jest nieustannie rozbudowywana, a nowe części dodawane są każdego dnia. Nie wszystkie pasują tak, jak powinny, niektóre bywają wątpliwe, wadliwe, <laughs> przepraszam. Ich istnienie zagraża sprawnemu działaniu maszyny. Jedną z takich wadliwych części jest baron Marco Volkecz. Steroryzował już Zaun, a teraz zamierza zrobić to samo z Piltover. A i tak pomyślałam, że może powiem Wam, kto mieszka w Piltover, a kto mieszka w Zaun. Tak myślę, że będzie nam jaśniej w ogóle ogarnąć całą tą historię Camille. Więc tak, bohaterowie miasta Zaun to Caitlyn, Corki, Ezreal, Heimerdinger, Jayce, Orianna, Vi i Ziggs. Caitlyn jest głównym stróżem prawa, Corki jest głównym mechanikiem, Ezreal główny odkrywca, Heimerdinger założyciel Akademii Yordlów, Jayce to jest wynalazca młota rtęciowego, Orianna surogat, Corina Reweka. Bo właśnie Orianna, tak jak już wspomniałam na początku tego odcinka, jest bardzo podobna do niej, tak więc myślę, że jest to istotne, żeby wspomnieć w ogóle tutaj o kulturze Piltover. Vi była dawniej piltowiańską kryminalistką, teraz jest partnerką Caitlyn, a Ziggs to jest dziekan demolowania. Tak więc jeżeli chodzi o Zaun, bo może też Wam tutaj coś o Zaun powiem. To miasto słynące z niekontrolowanego, wadliwego i mocno szkodliwego dla środowiska przemysłu. Liczne wyziewy z fabryk mocno zanieczyszczają powietrze, tworząc trujący smog oraz specyficzny odcień nieba, zwany zoniańską szarością. Pomimo wielu niedogodności na powierzchni Zaun, kanalizacja jest jeszcze bardziej zanieczyszczona niż powierzchnia. Odpływy ścieków z fabryk oraz liczne magiczne mieszaniny tworzą dziwną mieszankę przepełnioną magią.
I mieszkańcy Zaun są uważani za najbardziej egocentryczną społeczność. Wynika to z faktu prawa do robienia tego, na co mają ochotę. Tworzy to najbardziej wolne miasto w Valoranie. O dziwo mieszkańcy Zaun są dumni ze swego miasta. Na każdej ulicy znajdują się kramy z różnymi ekscentrycznymi rzeczami, sklepikarzami. Są bardzo ambitni ludzie, których głównym celem jest uzyskanie jak największego zysku. I jeżeli chodzi o mieszkańców, to jest to dr Mundo, znany zoniański wynalazca, Ekko, zoniański przestępca, Sint, znany chemik, Twitch, przedstawiciel <laughs> Gryzoni, Urgot, zrekonstruowany cyborg profesora Stanwicka Pididliego, Wiktor to oczywiście pionier College of Thaumaturgy, <laughs> Warwick to znany łowca stręczyciel, a Zac to zoniański amorficzny, ciężko zbrojny, zoniański bohater. <laughs> Dobrze, tak więc już teraz wracamy sobie do komiksu. Coś takiego nie umknie mojej uwadze. Proszę bardzo, on też jest tutaj w jakiś sposób zmechanizowany, może nie tak ładny jak nasza Camilla. Nie można tak po prostu dostać się do maszyny, nie powodując przy tym problemów. To jakby wlać cały dzbanek herbaty do jednej filiżanki. O matko, jaki ohydny. <laughs> Aby wszystko sprawnie działało, a postęp nie był hamowany, nie da się uniknąć ofiar. Gdzie jest Folkecz? I zobaczcie, tutaj mamy już pierwszy jakiś wykop, jakieś cięcie kończyn przez Camillę, bo zwracajcie właśnie uwagę na to, na jej ruchy, prawda? Bo to są właśnie jej umiejętności. Ojej, całe nam się odkryło. Dobrze, nieważne. Osiłek wytrzymał dłużej niż się spodziewałam, ale koniec końców potwierdził pogłoski. Baron Volkecz nie działa sam, znalazł sobie źródło finansowania swojej kampanii w Piltover. Lady Sofia z rodu Arvino, młoda, bogata i krańcowo naiwna. Jej zmarły ojciec całe życie trzymał ją ukrytą na dworze w Blue Wind. Tutaj widzimy skok, kochani. Tutaj z wysokości ud strzela jakimiś, nie wiem, linami. One się przyczepiają do ściany i ona może właśnie w ten sposób się przemieszczać, więc możliwe, że będzie miała jakiegoś takiego specyficznego dasha. Zobaczymy. Bardzo na tym ucierpiała, dlatego nie pomyślał, do czego to doprowadzi, kiedy odziedziczy jedną z największych fortun w Piltover. Nikt wiecznie nie będzie niewinny. Kiedy tylko Lady Sofia została główną rodu Arvino, stała się też integralnym elementem wielkiej maszyny. Elementem dużym i wpływowym. Zobaczcie, zwróćcie uwagę właśnie na jej oczy, jakie ma piękne, w ogóle ta twarz jest piękna, może tak jak nie za bardzo mi się podoba jej system chodzenia, tak ta twarz, te włosy jest naprawdę taka magiczna.
Dobrze, tutaj ona dalej robi jakieś fikołki, dalej się spuszcza z tych linek, ale nie ma znaczenia, czy jesteś córą Piltover czy kanalią Zaun. Zasady obowiązują wszystkich, a porządek musi być zachowany. Tutaj jest chyba ten Volkecz i zobaczcie, on też jest cały zmechanizowany. Nie ma tutaj swoich rąk, tylko właśnie ma metalowe jakieś tutaj, nie wiem co. Tutaj w ogóle jakieś rury z niego wychodzą, strasznie zdeformowany. Tylko właśnie ludzie pokroju barona Volkecza nie potrafią zrozumieć, że ile by nie wręczyli za kulisami, nawet samej Lady Sophie z rodu Arvino, ich władza nad Piltover nie zostanie usankcjonowana. Tutaj widzicie jakiś rzut ostrzem. Pora zakończyć ten nonsens. Jest taki moment zacięcia, kiedy umysł się zatrzymuje, próbując przetworzyć to, co nieoczekiwane. O, dobra. Ten moment to wszystko, czego potrzebuję. I zobaczcie tutaj, jaki jest kopniak. I tutaj dalej te roboty. To wygląda jak bardzo dużo ludzi w Piltover wyglądało w ten sposób, co ona, tylko ona jakoś tak wygląda bardzo nowocześnie, dużo, dużo lepiej. Proszę bardzo, tutaj zbliżenie na to piękne oko. O, mi się kliknął przez przypadek. Tu kolejny jest wykop, kolejne jakieś salta, jakieś cuda, czary mary. Proszę bardzo. Wpatruję się w ich twarze, szukając najmniejszego skurczu mięśni czy oznak ich zamiarów. Co robisz? Dochodzą mnie słowa, ale to, co widzę, znaczy o wiele więcej. Kwiaty, oświetlenie i to, co nieoczekiwane. Czy to są zaręczyny? Baron Volkecz milczy. Co niby miałoby mówić? Negocjacje skończyły się dawno temu. Pycha tego Zonity, małżeństwo z Lady Sofią dałoby mu więcej niż tylko władzę i bogactwo, dałoby mu miejsce pośród rządzącej elity Piltover i zachwiało delikatną równowagę sił. Tutaj kolejny, zobaczcie, wyskok. Kolejny jakiś salta w powietrzu i będzie kopniak, słuchajcie. <laughs> Sama myśl o tym jest rażąca i nie może być tolerowana. I zobaczcie, tutaj jakby stworzyła jakąś taką tarczę, nie? Bo on ją chce tutaj, zobaczcie, zaatakować, a ona tworzy tarczę. Bardzo ciekawe. Nie rób tego. Błagam.
Tylko mi nie mów, że go kochasz. Spójrz na niego, skulony ze strachu za tobą. Na koniec zawsze cię zawodzą. No i było cięcie, proszę bardzo. Oceniam swoje opcje. Malutkie pchnięcie w podstawę czaszki i cały jej świat się wali, a wraz z nim równowaga w Piltover. Wszystko przez niemądrą dziewczynę z wpływowego domu, która się zakochała. Wracaj do domu. Do domu? Całe życie tam spędziłam. On miał mi tyle pokazać, a teraz co mam udawać, że nic się nie stało? Nie bądź dzieckiem, oczywiście, że się stało. Baron wykorzystał cię do realizacji swych dążeń, teraz nie żyje, a ty właśnie poznałaś najważniejszą zasadę obowiązującą w Piltover. Nie ma przywilejów bez poświęceń. Koniec. No i ona dalej tutaj sobie leci na tych swoich sznurkach, więc myślę, że na pewno będzie miała tarczę, na pewno będzie miała coś może na styl tego dasha, prawda, że te linki z tych ud jej tam będą wychodzić i się czegoś łapać. No na pewno <laughs> będą jakieś kopniaki, jakieś przeskoki. Ciekawe, jaki będzie jej ultimate. Przepraszam, że w taki dziwny sposób czytam, ale strasznie ciężko mi się czyta tą czcionkę jeszcze jak jest dużymi literami wszystko. Myślę, że jeżeli chodzi o Camille, to wszystko. Jeżeli będą jakieś nowe ciekawostki, po prostu ona się pojawi na PB, to ja Wam na ten temat na pewno wrzucę odcinek. Tak więc w tym momencie się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego, ciekawego, a ten odcinek Wam się podobał. Pa, pa!